Australii. Wersja polska, Studio Odeon w Warszawie. Tekst Anna Jasiewicz. Czytała Justyna Gardzińska.
Na wszystkich kontynentach Ziemi miliony gatunków zwierząt ścierają się ze sobą w dzikich walkach o przetrwanie.
Walki zwierząt 2 odcinki sezonu za chwilę tylko Nat Geo Wild.
Ryzyko to specjalność Casey'a Andersona. Wyruszcie z nim w podróż po Ameryce, by spotkać się oko w oko z dziką przyrodą.
Gotowy na atak pumy? To masz pecha.
Casey żyje w zgodzie z naturą i zapuszcza się na tereny, które napawają lękiem. Pokaże nam, jaka jest Dzika Ameryka. We wtorek o 18:00 na kanale Nat Geo Wild.
Brian, it's Cleveland.
To właśnie Cleveland.
Cleveland, what the hell are you doing? Dying.
Jak zwykle.
Donna, Donna. What? Donna!
Zwraca na siebie uwagę.
Peter, it's Cleveland. Hello?
Teraz najnowszy, trzeci sezon.
So what do you say? Friends?
The Cleveland Show, sezon trzeci, w każdą środę o 22:00, tylko na Fox.
Uszka do barszczu gotowe.
To ty, Reniu, lepisz uszka kopytkami?
Telewizor? Skąd ty?
A widzisz, Reniu, bo tu była taka butelka z czymś czerwonym.
Jak to była?
A w skupie dostałem złotówkę.
Oddałeś do skupu. Barszczyku nie będzie.
Uszka do góry, Renia, za to co my tu mamy, no co?
W Orange wiemy, jak wywołać świąteczną radość prezentem od serca. Wybierz Funpack HD, a dostaniesz telewizor za złotówkę i dekoder z nagrywarką za darmo. Radość zmienia się z Orange.
Tani jak barszcz.
Jupila?
Byliście grzeczni.
Ale jest dopiero listopad.
A to przepraszam.
Byliśmy.
Grzeczni dostaną ptasie mleczko za 9,99 i papier 24 rolki 16,99 w Tesco.
Wiedzą to nawet dzieci, wszystkie marzenia są w sieci. Za te szalone i grzeczne blikiem zapłacisz bezpiecznie. Znajdziesz go w mig w twoim banku. Twój blik.
Wow, ten! Tylko skąd ja wezmę resztę? A twoje urodziny?
Dopiero za pół roku. Zdążysz uzbierać.
Wybory twojego dziecka bywają różne. Ważne, że samo na nie oszczędza. Aktywuj apkę PeoPay Kids z funkcją oszczędzania, kartą do płacenia i kontrolą w panelu rodzica. Teraz 250 zł na start. Bank PKO SA. Bierz życie za rogi.
Im więcej w rodzinie, tym niższe rachunki. Oferta rodzinna już od 25 zł miesięcznie za osobę. Możesz też wybrać ofertę ze smartfonem Oppo A31.
Odkryj z Silanem mój sekret świeżości. Nowy Silan. Zapach świeżego prania nawet do 140 dni. Rozkoszuj się intensywnym zapachem, który utrzymuje się przez cały dzień. Otul się zapachem świeżego prania. Nawet do 140 dni. Nowy Silan. Zapach, który pokochasz.
Poczuj nawodnienie płynące z Żywiec Zdrój. Nieskazitelnej wody z miejsca, w którym rządzi natura. To ona tworzy wodę o zrównoważonej kompozycji minerałów. Teraz w nowej butelce, w 100% do recyklingu.
W najnowszej ofercie w Play na lato.
Dla przenoszących numer tylko teraz mamy wyjątkową okazję. Abonament ze smartfonem. Przeceniony
z 65 zł na jedyne 50 zł miesięcznie.
Tak, tylko 50 zł za wszystko.
Nielimitowane rozmowy i SMS-y.
MMS-y oraz 7 GB internetu. I ten Samsung Galaxy A20e.
Nie czekaj, bo latem w Play płacisz mniej.
Przejdź do Play i skorzystaj z super przeceny. Samsung Galaxy A20s z abonamentem tylko za 50 zł miesięcznie. Play, największa sieć komórkowa w Polsce.
Play.
Ćwicz nowy styl zakupów z aplikacją Rossmann. Wygodnie wyszukujemy kolejne produkty i trenujemy. 2 + 2 gratis. Na koniec idziemy na zakupy i po swoje rabaty.
2 + 2 gratis oraz inne promocje, kiedy chcesz i na co chcesz.
Nowa metoda na otwieranie drzwi. Nowa metoda na tropiki. A na małego głoda ta sama sprawdzona metoda. Wybierz pyszne danio.
Każdy wie, że zwykłą suszarkę kupuje się góra na rok. Chyba że będzie to Pegasus od Leifheit. Ta stoi, stoi i stoi, gdy inne już dawno się poddały. Leifheit. Dom na miarę czasów.
Po pierwszym roku życia mały brzuszek potrzebuje aż 6 razy więcej witaminy D i 4 razy więcej wapnia i żelaza niż ty. Dwa kubki Bebiko Junior 3 dziennie pomagają uzupełnić zapotrzebowanie dziecka na ważne składniki odżywcze. Bebiko Junior na wielkie potrzeby małych brzuszków. Czas spędzony z rodziną jest bezcenny. Nie pozwól, by komary w tym przeszkadzały. Raid chroni twój czas z rodziną. Ochrona przed komarami przez całą noc, nawet przy otwartych oknach. Raid. Dobrze być wymagającym. SC Johnson.
Świeża jak poranek przez cały czas każdego dnia. Kiedy zaczynasz dzień z Discreet, niewiarygodnie cienką i oddychającą wkładką, czujesz świeżość i nic więcej. Wygraj muzyczne nagrody. Szansa na wygraną z każdym opakowaniem Discreet lub Tampax.
Czy wiesz, że Oral-B, najczęściej wybierana przez dentystów na całym świecie marka szczoteczek, stworzyła właśnie pastę do zębów? Pomaga ona zregenerować dziąsła i odbudować szkliwo. Oral-B Pro odbudowa dziąseł i szkliwa. Czas na pastę Oral-B.
Basia versus komentarze.
Aktorka jednej reklamy, no teraz już dwóch. <laughs> Typowa blondynka. Nie wierzę, że taka gwiazda używa Head and Shoulders. Uuu, gwiazda, no dziękuję. Ale tak, używam.
Head and Shoulders Supreme. Piękne włosy do 100% bez łupieżu.
Jak mówić, by pomóc bliskim z depresją? Musisz wziąć się w garść.
Użyj zwrotu. Jestem z tobą.
Jestem z tobą. Naucz się mówić. Podpowiedzi znajdziesz na wyleczdepresję.pl.
Pieluszki Pampers Active Baby jako jedyne mają dodatkową warstwę chłonną Slip, która pomaga szybko wchłaniać wilgoć i dwa razy mocniejsze osłonki wokół nogawek, które lepiej ją zatrzymują. Aż do 12 godzin ochrony przed przeciekaniem, by twój maluszek miał sucho przez całą noc. Pampers.
Najwięcej kanałów HD teraz również bez umowy. Platforma N. Rozrywka do potęgi N.
Na wszystkich kontynentach Ziemi miliony gatunków zwierząt ścierają się ze sobą w dzikich walkach o przetrwanie. Co się stanie, kiedy